Sylwester Marzeń w Zakopanem, Melanie C z Girls zaśpiewa na imprezie T V P. Sylwester Marzeń od paru lat odbywa się w Zakopanem. To wydarzenie organizowane przez T V P zawsze gromadziło przed telewizorami widzów żądnych występów polskich i zagranicznych muzyków. W tym roku nie mogło być inaczej, choć początkowo dużo mówiło się o braku gwiazdy spoza Polski. Melanie C szerszej publiczności znana jest jako Sporty Spice. To właśnie ona należała przed laty do zespołu Spice Girls. Po rozpadzie Girls Bandu kontynuowała swoją karierę solową. Teraz okazuje się, że czterdziestoośmiolatka zagości na scenie w Zakopanem. Podczas Sylwestra Marzeń wykona swój hit Never Be The Same Again. Wokalistka ma zaśpiewać również przeboje Spice Girls. Jestem ogromnie podekscytowana faktem, że Sylwestra spędzę z wami w Zakopanem. Będziemy się świetnie bawić i wspólnie świętować nadejście nowego roku, mówi Melanie C w nagraniu skierowanym do polskich fanów. Melanie C to tak naprawdę Melanie Irina Chisholm. Urodziła się dwunastego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku roku w Winston. Karierę muzyczną rozpoczęła, gdy w magazynie Stage zobaczyła ogłoszenie castingu do zespołu pop. Podczas przesłuchania przeszła dalej i wraz z innymi dziewczynami stworzyła kultowy zespół Spice Girls znany na całym świecie. Pierwszy album Girls Bandu ukazał się w lipcu tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku i w kilka tygodni znalazł się na pierwszych miejscach list przebojów. Niestety, grupa rozpadła się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku, kiedy z zespołu odeszła Geri Halliwell. Wokalistki rozpoczęły więc kariery solowe. Po jakimś czasie artystki postanowiły wznowić działalność i wyruszyć we wspólną trasę koncertową. W dwa tysiące dwunastym roku Spice Girls wystąpiły na zakończeniu letnich Igrzysk Olimpijskich w Londynie. W tym samym roku Melanie C brała udział w koordynacji i tworzenia musicalu Viva Forever opartego na dotychczasowej działalności muzycznej Spice Girls. Podczas Sylwestra Marzeń T V P na scenie pojawi się wiele znanych i cenionych artystów. Edyta Górniak zaśpiewa ze swoim synem Alanem, a z kolei Justyna Steczkowska w Zakopanem pojawi się z Leonem Myszkowskim. Na wydarzeniu nie zabraknie Mai Hyży, Sary James, Sławomira z żoną Kajrą, Zenka Martyniuka, Marcina Millera, Viki Gabor, Golec Orkiestry, Don Wasyla, a także Staszka Karpiel-Bułeckiego. Sylwester Marzeń T V P będzie można oglądać w T V P dwa. Transmisja na żywo startuje już o godzinie dwudziestej zero zero.